Co by się stało, gdyby największe kłamstwo, jakie szatan zasiał w sercu człowieka, brzmiało tak: piekła nie ma? Wyobraź sobie przez chwilę konsekwencje wiary w tę iluzję. Miliony dusz na przestrzeni dziejów żyły tak, jakby wieczność nie miała znaczenia, jakby życie było tylko chwilą, która kończy się w nicości. Jednakże gdy prawda objawia się zbyt późno, nie ma już drogi powrotnej. Święta Faustyna Kowalska, wybrana przez Boga na apostołkę Bożego Miłosierdzia, otrzymała przerażającą wizję piekła. Nie było to makabryczne widowisko, lecz wyraźne ostrzeżenie Chrystusa. Napisz, co widziałaś, nie po to, by straszyć, lecz by zbawiać. Piekło nie jest metaforą ani symbolem kulturowym, jest konsekwencją niepokutowanego grzechu, miejscem niewyobrażalnego cierpienia, gdzie stworzenie doświadcza, co to znaczy odrzucić Stwórcę. Sam Jezus nas ostrzegał. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. MT 7, 13, 14. Te słowa nie są zabiegiem literackim, są wieczną prawdą. Kościół z mocą naucza, że to nie Bóg potępia, lecz człowiek, który z uporem odmawia przyjęcia Jego miłosierdzia. Katechizm przypomina, że każda dusza będzie sądzona według swojej odpowiedzi na łaskę. Faustyna zapisała w swoim dzienniczku 11 grzechów, które pociągają duszę do wiecznej zguby, grzechów, które w naszej nowoczesnej kulturze wydają się codzienne, wręcz normalne. Ale normalność nie czyni zła dobrem. Wśród tych grzechów jeden jawi się jako najgroźniejszy, ostateczne odrzucenie miłosierdzia. Drogi słuchaczu, te ostrzeżenia nie mają na celu zmiażdżenia cię strachem, lecz przebudzenie cię do rzeczywistości. Bo jeśli piekło jest prawdziwe, to i nadzieja, nieskończone miłosierdzie Boże, które jeszcze dziś wzywa cię do pokuty. Pytanie nie brzmi, czy piekło istnieje, lecz czy ty zmierzasz ku niemu, czy ku życiu. To jest moment, by się zatrzymać, by posłuchać głosu Chrystusa, który szepcze w głębi duszy: wróć do mnie, bo ja jestem bogaty w miłosierdzie. F 2, 4. Kościół nigdy nie bał się głosić prawdy, choćby była niewygodna. Katechizm Kościoła katolickiego naucza, że piekło jest ostateczną konsekwencją śmierci w grzechu śmiertelnym, bez pokuty, odrzucając miłosierdzie Boże. Nie jest to arbitralna kara narzucona z zewnątrz, lecz wolny wybór stworzenia, które zamyka swoje serce na miłość. Święty Augustyn wyraził to jasno. Ten, który stworzył cię bez ciebie, nie zbawi cię bez ciebie.
Niebo jest darem, ale wymaga naszej odpowiedzi. Jezus był stanowczy w swoich ostrzeżeniach. W Ewangelii Mateusza 7, 13-14 mówi o ciasnej bramie i wąskiej drodze, która prowadzi do życia. Większość woli drogę szeroką, wygodną i pełną iluzji, ale ta droga prowadzi do zguby. Pan nie wypowiedział tych słów, aby nas przestraszyć, ale aby pokazać nam radykalny kontrast między życiem z Bogiem a życiem bez Niego. Życie tak, jakby wieczność nie istniała, to wpadnięcie w pułapkę złego, który szepcze: nie ma sądu, nie ma konsekwencji. Święta Faustyna w posłuszeństwie opisała to, co widziała: dusze cierpiące w ciemnościach, niezdolne do ucieczki, uwięzione przez decyzje, które podjęły za życia. Wizja nie była średniowiecznym mitem, lecz potwierdzeniem, że grzech ma wieczną wagę. Słowo Boże potwierdza to samo. W Ewangelii Marka 8:36 Jezus pyta: cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat pozyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? To pytanie z mocą rozbrzmiewa w każdym pokoleniu. Świat oferuje przemijające przyjemności, ale dusza została stworzona na wieczność. Papież święty Jan Paweł II, wielki apostoł Bożego Miłosierdzia, przypomniał ludzkości, że sprawiedliwość Boża nie jest ostatnim słowem. Granicą, która zatrzymuje zło, jest zawsze Jego miłosierdzie. Ale to miłosierdzie wymaga konkretnej odpowiedzi. Nikt nie może się zbawić, pozostając w obojętności, w duchowym oziębłości lub odkładając nawrócenie w nieskończoność. Jak ostrzega list do Hebrajczyków, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. KBR 3, 15. Drogi bracie, droga siostro, wieczność nie jest daleką ideą. Zaczyna się od wyborów, których dokonujesz teraz. Bóg nie chce twojego potępienia. On pragnie twojego zbawienia, ale szanuje twoją wolność. Dlatego każdy akt wiary, każda szczera spowiedź, każdy krok ku łasce jest krokiem ku życiu. Piekło istnieje, ale silniejsza jest obietnica Chrystusa. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. J 11:25. Pierwszy grzech, który podkreśliła święta Faustyna, jest najbardziej oczywisty, a jednak nadal popełniany w każdej epoce. Dobrowolne morderstwo. Pozbawienie życia niewinnego to podniesienie ręki przeciwko samemu autorowi życia. Piąte przykazanie rozbrzmiewa jasno. Nie zabijaj. WJ 20:13.
Od krwi Abla wołającej do Boga, RDS 4:10, aż po rzeź świętych niewiniątek, Pismo Święte pokazuje, że przelanie niewinnej krwi zawsze ściąga Boży sąd. Katechizm numer 2268 przypomina, że zabójstwo jest ciężkim przestępstwem przeciwko godności osoby i przeciwko świętości Stwórcy. Nie chodzi tylko o czyn zewnętrzny, ale o głęboką ranę w duszy zabójcy. Drugi grzech to korupcja seksualna, która poniża jednostkę i niszczy społeczeństwo. Grzech nigdy nie jest tylko prywatny. Ma konsekwencje, które zanieczyszczają całe rodziny, osłabiają wspólnoty i w końcu obalają cywilizację. Zniszczenie Sodomy i Gomory, R 19, jest wyraźnym przykładem, jak czyny sprzeczne z prawem naturalnym niosą ze sobą własną ruinę. Święty Paweł potwierdza to w liście do Rzymian 2:26-27, kiedy ostrzega przed nieporządkami prowadzącymi do degradacji. Jezus był jeszcze bardziej surowy wobec tych, którzy szkodzą małym. Lepiej by było dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu u szyi i wrzucono go w morze. Łuka 17:2. Nadużycie niewinnych woła o sprawiedliwość do nieba. Trzeci grzech, który pociąga duszę, to ucisk ubogich. Słowo Boże jest stanowcze. Kto uciska biednego, znieważa jego Stwórcę, a kto lituje się nad potrzebującym, ten go czci. Prze 14:31. Nie jest to tylko kwestia społeczna, ale poważny grzech, który rani samo serce Boga. Prorocy niestrudzenie potępiali tych, którzy gromadzili bogactwa, podczas gdy bezbronni byli opuszczani. Katechizm numer 1867 zalicza oszukiwanie ubogich do grzechów, które wołają o pomstę do nieba. Czwarty grzech jest ściśle z nim związany. Oszukiwanie pracowników z ich sprawiedliwej zapłaty. List Jakuba stanowczo głosi: oto woła zapłata robotników, którzy żeli pola wasze, a którą wyście zatrzymali, i wołania żniwiarzy doszły do uszu Pana zastępów. To taka 5:4. Każda niesprawiedliwość wobec pracownika jest słyszana w niebie. Sam Jezus przypomniał: godzien jest robotnik zapłaty swojej. Łech tu 10:7. Odmowa sprawiedliwej zapłaty to nie tylko wyzysk, to okradanie z godności i wywoływanie gniewu Boga. Te cztery grzechy pokazują, że brak miłości do bliźniego, czy to poprzez odebranie mu życia, zepsucie jego czystości, wyzysk jego ubóstwa, czy odmowę jego prawa do utrzymania, zawsze jest ostatecznie buntem przeciwko samemu Bogu. Nie możemy go kochać w duchu i prawdzie, jeśli zamykamy oczy na cierpienie brata. Piąty grzech, który odnotowała święta Faustyna, to rozpacz w kwestii zbawienia. Jest to jedna z najsubtelniejszych pułapek szatana. Przekonać duszę, że jej grzechy są zbyt wielkie, aby mogły być przebaczone.
Wróg szepcze: nie ma już dla ciebie nadziei. Ale to jest śmiertelne kłamstwo. Pismo Święte raz po raz głosi, bo wieczne jest Jego miłosierdzie. PS 136. Nie istnieje grzech większy niż nieskończone miłosierdzie Boga. Przykład Judasza i Piotra jest głęboko odkrywczy. Obaj zdradzili Pana, ale los każdego z nich był inny. Judasz pozwolił, by rozpacz go pożarła i skończył w ruinie. Piotr, choć pełen wstydu, gorzko płakał. Szukał przebaczenia i został przywrócony. Grzech nie potępił Judasza, ale jego odmowa wiary w miłosierdzie. Szósty grzech na drugim biegunie to zuchwała ufność w zbawienie bez nawrócenia. Wielu wierzy, że wystarczy powiedzieć Panie, Panie, aby wejść do Królestwa. Ale Jezus ostrzega: nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę Ojca mojego. MTHT 7, 21. Zakładanie zbawienia z góry to nadużywanie miłosierdzia Bożego, czyniąc z niego wymówkę dla duchowego lenistwa. Katechizm numer 2092 wskazuje to jako grzech przeciwko Duchowi Świętemu, gdyż znieczula sumienie i usypia duszę. Prawdziwa wiara nigdy nie jest bierna, zawsze wyraża się w czynach. Jakub 2,26 podsumowuje to mocno. Wiara bez uczynków jest martwa. Rozpacz i zuchwała ufność są pozornie przeciwstawne, ale w rzeczywistości mają ten sam korzeń – brak autentycznej ufności w miłość Boga. Jedna neguje możliwość miłosierdzia, druga uważa niebo za pewnik bez odpowiedzi na łaskę. Obie odciągają duszę od prawdy. Święci nigdy nie wpadli w żadną z tych skrajności. Żyli w nadziei, z pokorą, troszcząc się o swoje zbawienie z bojaźnią i drżeniem. FLP 2:12. Drogi słuchaczu, przesłanie jest jasne. Ani najciemniejszy grzech nie powinien prowadzić cię do rozpaczy, ani dobroć Boża nie powinna stać się wymówką dla oziębłości. Prawdziwa droga to pokorna i posłuszna ufność, która otwiera nam bramy życia wiecznego. Siódmy grzech, który pociąga wiele dusz, to sprzeciwianie się poznanej prawdzie. Odrzucenie objawionej prawdy nie jest prostym błędem intelektualnym, lecz duchową decyzją. Chrystus oświadczył bez dwuznaczności: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. J 14:6. Kiedy człowiek świadomie zaprzecza prawdzie Chrystusa, wybiera ciemność. Herezja, która zniekształca objawione, myli i prowadzi innych w błąd. Apostazja, jeszcze poważniejsza, całkowicie porzuca wiarę. Katechizm numer 2089 naucza, że te grzechy ranią samo serce wiary. Święty Paweł ostrzegał w drugiej liście do Tymoteusza 4:3-4. Przyjdzie bowiem czas, że zdrowej nauki nie będą znosić. Odwrócą się od słuchania prawdy, a zwrócą się ku baśniom.
Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, żyjemy tą przepowiednią. Ósmy grzech to zazdrość o cudzą łaskę. Zazdrość jest duchową trucizną, która zamienia dary Boże w powód do urazy. Zamiast cieszyć się z Bożej hojności, zazdrosne serce staje się gorzkie. Tak zaczęła się nienawiść Kaina do Abla, RC 4, 3, 8. I tak faryzeusze odrzucili Chrystusa z zazdrości, MT 27, 18. Pismo Święte ostrzega: gniew i zapalczywość są wstrętne, ale grzesznik z mocą je obejmuje. Syr 27, 30. Katechizm nr 2539 wskazuje, że zazdrość może prowadzić nawet do najgorszych zbrodni. Za zazdrością kryje się brak ufności w Bożą opatrzność, która daje każdemu według swojego miłosnego planu. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian 12:4 przypomina, że są różne dary, lecz jeden duch. Każdy charyzmat jest częścią mozaiki, która buduje ciało Chrystusa. Kiedy zazdrościmy, niszczymy jedność i zamykamy nasze serce na wdzięczność. Remedium na zazdrość jest pokora i ufność. Uznanie, że wszystko, co Bóg dopuszcza w naszym życiu, jest dla naszego dobra i że Jego mądrość przewyższa naszą ograniczoną logikę. W obu grzechach, odrzuceniu prawdy i poddaniu się zazdrości, ujawnia się to samo niebezpieczeństwo. Pycha, która stawia ja w centrum i spycha Boga. Prawda nie podlega negocjacjom, a dary nie są własnością prywatną. Wszystko pochodzi od Pana. Odrzucenie tego to zamknięcie drzwi na Jego światło. Dziewiąty grzech, na który wskazuje święta Faustyna, to zatwardziałość w grzechu. Gdy ludzkie serce przyzwyczaja się do zła i odmawia pokuty, grzech przestaje być okazjonalnym upadkiem, a staje się duchowym więzieniem. Pismo Święte ostrzega: kto zatwardza serce, wpadnie w nieszczęście. PD 28, 14. Za każdym razem, gdy odrzucamy łaskę, głos Boga staje się dalszy, a dusza zamyka się w ciemności. Przykład faraona w Księdze Wyjścia jest jasny. Jego upór doprowadził nie tylko do jego własnej ruiny, ale także do ruiny całego jego ludu. Tak działa zatwardziałość. Zaślepia, krępuje i pociąga ku zniszczeniu. Dziesiąty grzech, jeszcze straszniejszy, to ostateczna zatwardziałość serca. To dramat tego, kto dożywa godziny śmierci i odrzuca miłosierdzie Boże. Katechizm naucza, numer 1164, że kto świadomie odmawia przyjęcia Bożego przebaczenia aż do końca, odrzuca samo zbawienie. Bóg oferuje swoje miłosierdzie aż do ostatniego tchnienia, ale nikogo nie może zmusić do jego przyjęcia. To straszliwa tajemnica ludzkiej wolności. Jeden z łotrów ukrzyżowanych obok Chrystusa otworzył się na łaskę i usłyszał: Dziś ze mną będziesz w raju. Łuk 23, 43. Drugi, zatwardziały, odrzucił to i został zgubiony. Ostateczna zatwardziałość serca to nie tylko umieranie w grzechu, ale umieranie w buncie, dobrowolne zamykanie drzwi na przebaczenie. Słowo Boże mówi z surowością. Człowiek, który po wielu upomnieniach zatwardza kark, nagle zostanie zniszczony, bez ratunku. Psz 29, 1. Tragedią nie jest sam grzech, bo każdy grzech może być przebaczony. Tragedią jest odrzucenie przebaczenia. Drogi bracie, droga siostro, ileż razy odkładamy nawrócenie, myśląc, że jutro będziemy mieli czas. Jednak śmierć przychodzi tom jak złodziej w nocy. 1 Tess 5, 2. Nikt nie zna godziny ani momentu. Dlatego Kościół nalega na czujność, aby nie popaść w duchową oziębłość, ani w zuchwałą ufność w zbawienie. Sam Chrystus zostawił nam jasną drogę powrotu do Niego. Stałą modlitwę, wierne uczestnictwo w mszy świętej, życie w łasce, a w szczególny sposób sakrament spowiedzi. Komu odpuścicie grzechy, są mu odpuszczone. J 20, 23. Miłosierdzie jest obecne w konkretny sposób w każdej sakramentalnej absolucji. Święty Jan Paweł II powiedział, że granicą zła jest ostatecznie Boże miłosierdzie. Choćby grzech był największy, miłość Boża jest jeszcze większa. Izajasz 1, 18 przypomina nam: choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg zbieleją. Nieważne, jak ciemna jest twoja historia, zawsze jest nadzieja. Ale tę nadzieję trzeba przyjąć, nie można jej narzucić. Drogi bracie, droga siostro, dziś Pan zaprasza cię do wyboru życia. Nie zatwardzaj swojego serca, nie odkładaj łaski. Świat oferuje rozrywki i przemijające przyjemności, ale prawda pozostaje. Wieczność jest rzeczywista, a twoje przeznaczenie zależy od twojej odpowiedzi na miłość Boga. Chrystus wzywa cię, byś wszedł przez ciasną bramę, drogę prowadzącą do życia, choć niewielu ją znajduje. MT 7, 13, 14. To jest moment, by zdecydować. Wybierz łaskę, wybierz miłosierdzie, wybierz życie wieczne. Niech Boże miłosierdzie Jezusa zawsze prowadzi cię do wiecznego domu, gdzie miłość nigdy się nie kończy. 11. grzech, najbardziej subtelny i niszczycielski, to odrzucenie miłosierdzia Bożego nawet w ostatniej chwili. Miłosierdzie Boże jest zawsze otwarte, aż do ostatniego tchnienia życia. Jednak istnieją dusze, które zaślepione pychą lub nienawiścią zamykają drzwi na tę miłość, która mogłaby je zbawić. To największa tragedia. To nie Bóg odrzuca grzesznika, lecz grzesznik odrzuca Boga. Na Kalwarii widzimy najbardziej wyraźny kontrast. Dwóch mężczyzn ukrzyżowanych obok Chrystusa, obaj winni. Jeden z nich rozpoznał swój grzech i pokornie prosił: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Łuk 23, 42. W jednej chwili otrzymał obietnicę zbawienia. Dziś ze mną będziesz w raju. Łuka 23, 43. Drugi natomiast zatwardził swoje serce i naśmiewał się ze Zbawiciela, wybierając upór zamiast łaski. Obaj mieli tę samą szansę, ale tylko jeden przyjął dar. Katechizm naucza, numer 1037, że Bóg nikogo nie przeznacza do piekła. Aby się w nim znaleźć, konieczne jest dobrowolne i świadome odrzucenie Jego miłości. Dlatego prawdziwe niebezpieczeństwo nie tkwi w ludzkiej słabości, która zawsze może być przebaczona, lecz w pysze, która odmawia miłosierdzia aż do końca. Piekło nie jest Bożym dekretem, lecz konsekwencją źle użytej wolności. Ten ostatni grzech stawia nas w obliczu rzeczywistości naszej wolności. Bóg tak bardzo szanuje człowieka, że nie zmusza go do kochania siebie. Drzwi miłosierdzia pozostają otwarte aż do ostatniej chwili, ale raz definitywnie odrzucone, stają się zamkniętymi drzwiami wieczności. Nie jest to groźba, lecz ostrzeżenie pełne miłości. Oto teraz czas łaski. Oto teraz dzień zbawienia. 2 Kor 6, 2. Drogi słuchaczu, to jest moment, aby zastanowić się, gdzie jest Twoje serce. Czy zmierzasz ku światłu miłosierdzia, czy ku ciemności odrzucenia? Wybór jest w Twoich rękach, a każdy dzień to okazja do podjęcia decyzji. Chrystus czeka na Ciebie, ale nie będzie czekał wiecznie. Życie to czas na tak. Po śmierci decyzja zostaje zapieczętowana. Piekło to rzeczywistość, której nie możemy zaprzeczyć, ale nieskończone miłosierdzie Boże również jest rzeczywistością. Obie prawdy idą w parze, sprawiedliwość i miłość. Jezus ostrzegał jasno. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat pozyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? MK 8, 36. To pytanie przeszywa wieki jak miecz, dotykając najgłębszych zakamarków naszej istoty. Życie jest krótkie, ale wieczność nie ma końca. Wielu żyje tak, jakby zawsze był czas na pokutę. Jakby nawrócenie mogło poczekać do jutra. Jednak śmierć przychodzi jak złodziej w nocy. 1 5, 2. Nikt nie zna godziny ani momentu. Dlatego Kościół nalega na czujność, na to, by nie popaść w duchową oziębłość, ani w zuchwałą ufność w zbawienie. Sam Chrystus zostawił nam jasną drogę powrotu do Niego, stałą modlitwę, wierne uczestnictwo w mszy świętej, życie w łasce, a w szczególny sposób sakrament spowiedzi. Komu odpuścicie grzechy, są mu odpuszczone. J 20, 23.
Miłosierdzie jest obecne w konkretny sposób w każdej sakramentalnej absolucji. Święty Jan Paweł II powiedział, że granicą zła jest ostatecznie Boże Miłosierdzie. Nieważne, jak wielki jest grzech, miłość Boga jest jeszcze większa. Izajasz 1,18 przypomina nam, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg zbieleją. Nieważne, jak ciemna jest twoja historia, zawsze jest nadzieja, ale tę nadzieję trzeba przyjąć. Nie można jej narzucić. Drogi bracie, droga siostro, dziś Pan zaprasza cię do wyboru życia. Nie zatwardzaj swojego serca, nie odkładaj łaski. Świat oferuje rozrywki i przemijające przyjemności, ale prawda pozostaje. Wieczność jest rzeczywista, a twoje przeznaczenie zależy od twojej odpowiedzi na miłość Boga. Chrystus wzywa cię, byś wszedł przez ciasną bramę, drogę prowadzącą do życia, choć niewielu ją znajduje. Memt 7, 13, 14. To jest moment, by zdecydować. Wybierz łaskę, wybierz miłosierdzie, wybierz życie wieczne. Niech Boże miłosierdzie Jezusa zawsze prowadzi cię do wiecznego domu, gdzie miłość nigdy się nie kończy.